Witajcie kochani. Wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Sobota. Pierwszy weekend po 10 miesiąca, więc czas na retrogiełdę. Lecimy i... No i jesteśmy w metrze. Jeszcze tylko przesiadka na tramwaj i jesteśmy na miejscu na retrogiełdzie. Do zobaczenia. Witajcie, wsiadamy z tramwaju. Jesteśmy już prawie na miejscu. Zaraz schodzimy do podziemi. Zaraz wam pokażę statystyczny w Warszawie. A tutaj przed nami podziemia. Tak więc schodzimy i widzimy się zaraz z innymi maniakami retro i nie tylko. Do zobaczenia. Parafrazując przyśpiewkę angielskich kibiców, Gaming's coming home, it's coming. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Pyk. Stoisko chyba Ceksa. Jest tu trochę ludzi. Zobaczcie, jaka ekipa. Ty, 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 ty. Człowiek nie czuje się sam, no nie? Witam prezesa klubu. Nie uwierzycie, kogo spotkałem.
Kogo? A. Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie. Z tej strony Maniak.
No, dokładnie.
<laughs> Cześć ludzie. Też jestem też.
Paziu.
I Bodziu tu jeszcze jest.
Bodzio.
Nie można o Bodziu zapomnieć.
Nie można.
Witamy Bodzia.
Cześć, pozdrawiam mamę.
Tak, Bodziu zawsze z rana pozdrawia mamę, tak więc.
Cóż za wspaniałe spotkanie maniaków.
I gdzie my w ogóle jesteśmy, panie Marcinie?
Retro Giełda.
Tak jest.
I w muzeum.
I muzeum.
I w Muzeum Gier Konsol. Zapraszamy. Podziemia przy budynku Głównego Urzędu Statystycznego w Warszawie. W giełdzie z głównym prowodyrem
To zrobisz, to ja.
Tej wspaniałej inicjatywy Mariuszem z kanału Retrowizja. Właściwie to też kanał też, ale głównie jest to fanpage na Facebooku, prawda?
Tak, głównie fanpage na Facebooku. Tak naprawdę chodzi o realizację wydarzeń dla graczy. Ja mobilizuję przede wszystkim społeczność do tego, żeby się spotykała, tworzyła scenę. To jest dla mnie najistotniejsze. W związku z tym będzie mi miło, jeżeli będzie okazja spotkać się na żywo. Ja nie mam jakichś gigantycznych inicjatyw, natomiast chodzi mi o to, żeby spotkać się na żywo, porozmawiać.
Dokładnie.
Nie jestem nadmiernie popularny, chociaż niektórzy mi bardzo pomagają w tym, żeby być bardziej, ale
Jesteś, tak. Wbrew obiegowej opinii.
<laughs> najbardziej cieszy mnie to, że rzeczywiście są osoby, które dobrze się tutaj bawią i często są z branży, co jeszcze bardziej napawa dumą.
Dokładnie. Takich pozytywnych osób jak Mariusz nam potrzeba w naszym hobby. Najważniejsze jest to, że musimy pamiętać, że każdy z nas jest graczem, graczami, graczkami, bo dziewczyny też grają, kobiety.
Pewnie, oby jak najwięcej.
Dokładnie. No co, to pozdrawiamy Mariusza, zachęcam do wizyty. Retrogiełda w każdą sobotę i niedzielę, pierwszy weekend po 10 każdego miesiąca, w podziemiach przy Warszawskim Muzeum Komputerów i Gier. To są podziemia przy budynku Głównego Urzędu Statystycznego, tak zwanego GUS-u.
Tak jest, na terenie Warszawskiej Giełdy.
Widzimy się!
Do zobaczenia.
Nadszedł koniec retro giełdy. Powoli wszyscy się zbierają, więc ja też już uciekam. Na plecach mam plecak wypełniony sprzętem i grami, który zobaczycie niedługo. Tutaj widać właśnie Muzeum Gier. Tak więc zachęcam Was jeszcze raz do odwiedzin. Naprawdę świetne miejsce, świetny klimat i fajnie można spędzić czas w weekend, sobota, niedziela. Tak więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Hej!